Witam, dzisiaj jesteśmy w więzieniu, zostaliśmy zamknięci, mój przyjaciel mnie zdradził i postanowił mnie zapuszkować. Ze mną jest Gilathiss.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss. Dzisiaj bawimy się z Damianem w najlepszych, ja, policjantów. Damian akurat troszeczkę inaczej. Damian w najlepszego więźnia.
Zostałem zdradzony, e, nie polecam tego użytkownika.
Będziemy... Tak, dokładnie. E, także ja udaję się już prosto do Damiana. E, Damianie, mam nadzieję, że jesteś, siedzisz w swojej celi i nie, i nie jesteś złym...
Oczywiście.
Dobra, ja tu jeszcze muszę się pozbyć tylko jednego delikwenta po drodze.
O, oczywiście, że siedzę w swojej celi, nie inaczej.
Dobra, został, został zamknięty. Dobrze.
Halo, jakiś więzień mnie bije.
Dobra. Dobra, dobra, idę, idę, idę. Bo, um, no, okej. <clears throat> Przylecieli helikopterem po kogoś, nie ma problemu. Um, poczekaj chwilę, muszę sobie przypomnieć, gdzie były cele. Yy.
Aha, do, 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 dobry z siebie funkcjonariusz policji i, i nice.
A już, pamię- już sobie przypomniałem. Nie, nie, bo robili przemeldowanie, prze, prze, no, tego, prze, prze, przemeblowanie, ale, ale, ale proszę go nie bić, bo, bo pana zamknę.
Przemeblowanie budynku całego, pomieszczeń.
Do celi, już. Robimy przesłuchanie, już.
Ale, ale widzi pan, co on miał? On miał nielegalne narkotyki. To ja dobrze zrobiłem, no.
Już, proszę, proszę iść do celi.
A pan powinien mieć już do prze, pokoju przesłuchań. A, ale nie, to, to jest moja cel.
Proszę tu iść, do, do celi na wprost, już proszę, to jest pana cela.
Nie, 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 nie.
To i proszę iść do swojej celi.
Nie, ale pan... Telefon do przyjaciela chcę mieć.
Proszę ze mną nie żartować i idziemy.
Proszę zaprowadzić mnie do telefonu.
Do celi.
Ma, przysługuje mi jeden telefon.
Mam użyć tego ponownie?
Przepraszam bardzo, ale przysługuje mi jeden telefon i chcę go wykorzystać.
Proszę usiąść, proszę, proszę usiąść. Dobrze, ja tu sobie przeszukam wszystko, czy na pewno jest pan legitny. W ogóle nic pod stołem pan nie ma? Ma pan ręce, dobra, to w pół podejrzane. Ten obraz mi trochę nie... Gdzie idziesz?
Aaaa!
Gdzie uciekasz?
Przysługuje...
Leżeć!
<laughs> Ej, przysługuje mi telefon do przyjaciela, przepraszam, chcę zadzwonić.
Nie, nie przysły... Dobrze, to zadzwoń i wracamy do celi.
Do, do, dobrze. Gilathiss. Dryń, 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 dryń. Może mój przyjaciel odbierze, hech.
Nie ma takiego numeru.
Jest taki numer. Przyjaciel, odbierz.
Nie, nie ma.
Przyjaciel, nie obchodzi mnie, że jesteś na służbie, odbierz.
Jestem pewna, że nie ma takiego numeru.
Jestem pewny, że robi mnie pan w ciula.
A co? Proszę sobie tak nie żartować z funkcjonariusza policji.
Halo, mój przyjaciel mi zdradza.
Proszę bardzo, bo będzie pan leżał, tak?
Tak się, tak się nie robi. A ja nie lubię leżeć, tak wie. Oskarżę pana o, nie wiem, dewastację mojego mienia.
Może pan? Nie ma problemu. Czekam.
Ja, ja słyszałem, że jest dzień siłowni, a pan ten, to tak musi pan mnie pilnować.
No, proszę, spoko. Tak będzie ciekawiej.
Uuu, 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 wow!
Chcesz coś zobaczyć? Patrz. No właśnie.
Co?
Paralizator daje kopa, co?
Co? Ja, ja chcę jeszcze raz!
<laughs> Miu! Na, na głowę się odbijasz na wszystkim.
Wow! Halo, strzelają! Pani, pani policja... Jancie, połamałem się.
Już, proszę się tutaj, no, uspokoić.
Proszę się tu, tu, tutaj ten...
Właśnie, oni się tu biją, nie wiem.
Do, dobrze, jakie jeszcze pan dzisiaj zajęcia dla mnie, e, no, przygotował?
E, ogólnie może pan trochę pobiegać tutaj.
Halo, biją mnie! No przepraszam, no.
Może pan... Nikt pana nie bije, spokojnie.
No biją mnie, strzelają!
A, to taka jedna tutaj, ona jest trochę nad, za bardzo nadpobudliwa. Ona sobie postrzela trochę, po nie trafia. Coś ty przyszedł.
O nie, biją mnie!
Spoko, jak będą cię bić za bardzo, to tego, to ich wywali, nie?
Za, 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 za bardzo mnie bili, po, pobili mnie. Musisz mnie, przyjaciel, pozbierać.
To nie jest problem. O, witamy serdecznie. Jest pan tutaj, gdzie pan był?
Dobrze, idę, chwila, bo ja, ja...
O, masz wolny czas, właśnie możesz się bawić. Możesz sobie dzwonić, relaksować się, łazić.
Tak, okej, to ja otworzę swój safe, bo, bo mam. O, o, open.
Okej, to, to, to ja zrobię to samo. Ja otworzę swój safe, zrobię open.
I, i, i...
Nie dostaniesz coś słabego na pewno.
Orange. Okej.
Kurde, no to grubo.
Okay. Super. <laughs> Su, su, super.
Dostanę flowered. Wow. Super.
Na, najlepiej na świecie, na, najlepsza rzecz.
Na najlepsze safe'y na świecie. Ale proszę, ale gdzie pan tu idzie? Co, co pan będzie robił?
Mam wolny czas.
No tak.
Halo, proszę mnie nie dotykać.
Ale się złożyłeś. Dobrze, ja, ja sobie tutaj przypilnuję. On tu, on tu już chce cię zamknąć.
Ja, ja, ja... O nie, zakuli mnie. No nie.
No i zakuł cię, no i koniec.
Jak pan mnie pilnuje? Ja nie rozumiem tego. Ja byłem grzeczny.
Naj, najlepiej pilnuje. Nie wiem, gdzie pan teraz się co prawda pojawi, ale...
Jestem w swojej celi. To tak, no.
Bardzo dobrze, dokończymy przesłuchanie.
Jakie przesłuchanie? Pan powinien mnie wziąć do pokoju przesłuchań, a, a nie w mojej celi.
To, które zaczęliśmy. Bo tam nie ma przy, po pokoju przesłuchania.
Jest pokój przesłuchań.
Ja muszę, przes- ja muszę sprawdzić, czy pan w celi nic nie ma na pewno.
Nie, nie no nic, mam tylko, no.
G- w którym bloku jesteś?
Cukierki, właśnie mnie ominąłeś.
Nieprawda, to jest inny gościu. O, cześć.
No elo.
No elo.
No musisz mnie do pokoju przesłuchań wziąć, no.
Leżeć, tu nie ma pokoju przesłuchań.
Gdzie jest pokój przesłuchań?
Jesteśmy biednym posterunkiem.
To chodźmy na stołówkę porozmawiać.
No dobra, spoko, to siadaj.
Musimy w ustronne miejsce pójść, bo no. Ale tu musisz otworzyć.
Tu chcesz pójść? No chodź. Puszczę cię.
Ale on nie, ale musisz się pozbyć świadków.
Ale ty nie możesz tu iść, gościu. Dobra, cho- chodź, pójdziemy dalej, ale ja, ja go sparaliżuję.
O, jak go wygięło. Wow. Ej, on, on zniknął.
Nie wiem, gdzie on się pojawił, a w ogóle na górze masz tego, wenty, nie?
No się tak chciałem zobaczyć, nie? Tak
Ale, ale nic nie robią, spoko. To chodźmy dalej. Chodź, wypuszczę cię tutaj. No idziesz czy nie?
robią.
Gdzie, wlazłeś do wentów?
Jestem w wentach, no.
Um,
Musisz y, się położyć.
właśnie wiem, że jest pod C leżenie, ale... O, dobra.
Aha, okej. Tak mało quality te wenty w sumie.
Um, no mogę się położyć, ale w sumie nie mogę się do nich wczołgać. A ja sobie wyjdę tędy.
Wow, ej, zgubiłem się w wentach, nie?
Ja sobie pójdę tutaj.
Przyjaciel, zgubiłem się.
No ja nie wiem, gdzie ta wentylacja prowadzi, więc wiesz. To, to jest zupełnie inna kwestia.
Gdzie? Naprawdę zgubiłem się, nie, halo.
I ja sobie, ja sobie poczekam na tym, na... Ym, jak to się nazywa?
Kurde, jak to się nazywa? Przy flagie, przy fladze. Co mnie tu chcecie bić?
Eee... Jak, jak ja tu powinienem działać? What?
Jak, jak tu powinieneś działać?
No nie wiem, o może ten. Wie, wiem jak.
Że oni tu ogólnie się pozamieniali trochę.
Z, zreset, zresetuję sobie charakter po prostu i, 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 i tyle. Te wenty zdradzieckie były.
Spoko, nie ma, nie ma problemu.
Dobrze, przyjaciel, musisz znów po mnie przyjść.
Dobra, zamknąłem jedną. Pyk, proszę bardzo.
Musisz znów do mnie przyjść, kurczę, no.
E, ja mogę ogólnie pójść z tobą uciec, jakbyś chciał. Mogę się stać złym gliniarzem, tak.
Tak? Możesz być ten, ty jesteś takim podwójnym agentem.
Podwójnym agentem, dokładnie.
Agentem, dobrze, to, to, to już wyszedłem z celi.
O, jedna, jednak nie mogę, jednak nie chcieli mnie.
Nie, nie chcieli cię jednak.
Jedna, jednak tak, jednak mnie nie chcieli, wiesz.
Widzę, że ogólnie tutaj więźniowie przejęli całe więzienie. Nie wiem, jak mam się czuć z tym, no.
A więźniowie przejęli więzienie, dobra. Już czas wkroczyć z grubą tutaj, o.
No jest tu taki pokój przesłuchań, ala...
Raz, dwa, trzy. No co, no mam cię tam przesłuchać? No dobra, spoko, nie ma problemu.
Nie no, musiałbym do ciebie tam wejść, tam i patrz, patrzę.
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
O! Jestem u ciebie w biurze.
A, nie ma mnie w biurze.
No ale by, byłeś, ale ja jestem.
Halo, tu gościu ucieka w ogóle z kartą.
No nie, no zakują mnie. No zakuli mnie, kiedy siedziałem przy komputerze, no to jest... To, to, to zero, zero zabawy.
Szybko!
Dobrze, przyjaciel, e, to więzienie jest dwa na dziesięć, trzeba uciec stąd. Czekam na ciebie w celi. Jestem wyjątkowo złym gliniarzem.
Aha, this vehicle is locked. Aha, to, to do, dobrze wiedzieć.
Do, do, dobrze, przyjaciel, gdzie jesteś? Teraz to, to jest ten czas.
A, że co? Że mam pójść gdzie?
Tak, musimy uciec stąd. To, to jest, jest, jest noc chyba, więc no.
Ale ja już jestem na zewnątrz.
A, a, a to dzięki, że mnie zostawiłeś.
Ale ja nie, ja nie jestem prisonerem, bo nie mogę.
A to, to możesz być złym, złym gliną.
Ja jestem w mieście?
Tak, to jest miasto, mój przyjacielu.
Ja, ja wiem, ja już w to grałem, Damian.
No wiem, no i co z tego?
Spokojnie, chodzi mi o to, że mnie zrespiło w mieście.
A, a, aha, okej.
Bo, bo tego, muszę, muszę poczekać.
To, to, to fa- fajnie, przyjaciel, że pomagasz mi uciec.
Zrespiło mnie w mieście.
Sz- szanuję takie postawy.
Ale spoko, ja już wracam. Znaczy tak mnie zrespiło, no. Spoko, znam drogę, zaraz u ciebie będę.
Mhm. Tak, tak.
Nie ma, nie ma problemu. Zaraz się u ciebie znajdę. Yy, światła były pod elką. Lights. Światła, kamera, akcja.
Jak on przeskoczył?
Dobra.
O co chodzi?
Co przeskoczył? Co przeskoczył?
Au.
Co wy tam cwaniakujecie?
Nic, nauczyłem się tajnego parkura, nie?
Drogi. Okej. Okay. Szanuję.
Dobra. E, to, to nie tu. To szybciej będzie zrobić tak. Prisoner. Team is full. Super. Perfekto.
O, jest, ucieknę.
Dobra, przyjaciel, e, mogę ci pomóc.
Przyjaciel, sam sobie uciekłem.
Tak, dobrze, idę cię złapać.
Tak. Eee, nie.
E, tak.
Nigdy mnie nie znajdziesz.
Wylądujesz znowu w... Znajdziesz znowu, wylądujesz znowu w tej samej celi.
O nie. Tak jest, uciekam z helikopterem w wielkim stylu.
Tak. O, z helikopterem. Aha, bo tam oni sobie latają cały czas tym helikopterem. Tą helką.
Dokładnie, uciekam do miasta teraz.
Ale nie uciekniesz, bo oni będą latać w miejscu.
Nie, właśnie lecimy do miasta.
Nie, to nie ten helikopter, Damian. Ten helikopter stoi w miejscu i się zbagował.
To ten helikopter. Nie, przyjaciel, jestem w mieście.
Tak.
Tak, tak.
Nie, mówię ci, że nie.
Mówię ci, że tak.
Mówię ci, że nie.
Przyjaciel, no trust mi.
Dobra, złapany. Dobra, tu sobie...
No przyjaciel, no jestem w mieście i jestem w... O, jest broń.
No. Jestem w...
W mieście.
Jesteś w mieście.
Tak.
Tego pewien.
Tak. Wziąłem sobie shotguna właśnie.
Mo, mo, może... W mieście nie ma shotguna.
Jest.
Nie, to nie, to nie, to nie w mieście, tylko w kryjówce.
No. No w kryjówce, ale jest w, mie w mieście. Kryjówka jest w mieście.
A, no chyba, że tak. To, to szanuję. Spoko, mam cię znaleźć, przyjaciel?
Chyba, tak? A nie wiem, jak chcesz, to wiesz, przyjaciel.
Jak chcę, mówisz?
No.
Jak, jak mi się podoba, tak?
Dokładnie. Mogę latać tym! Ej, to, to czy to oznacza...
Czym możesz, czym możesz latać?
To znaczy, to w ogóle jest samochód i sto tysięcy, nie? Coś jest i tak, hmm. Aha, mogę kupić. Nie, nie, nie.
Kupić samochód ze... Nie jesteś w mieście w takim razie. No tam...
Jestem w mieście.
Nie, no tam nie ma tej, tego, tam nie ma kryjówki z autem za sto tysięcy.
No. Ale le, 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 stoi nad tym, gdzieś tam, na, na ulicy. Jak wznieść się w górę?
Aha. Jak... Yy, yy, czy, a, helką.
A, E, dobra.
Tak mówię, o czym ty mówisz do mnie? Ale jak będziesz helką, przyjaciel, to sobie nic nie porobimy. Bo
Przyjaciel, bo chcę cię znaleźć, nie?
ja jestem w mieście.
Aha, ale jesteś w takim miasteczku czy mieście?
To ja jest, ale ja jestem autem. Nie, w mieście. W mieście, w mieście.
Okej, to, to wiesz, ja, ja cię zabiorę na przejażdżkę, no nie, to wiesz.
Nie? Ciekawie. Dobra. Jestem przy banku.
Albo ja wiem, gdzie jest bank.
Właśnie przeleciałeś obok niego.
Eee, czerwonym helikopterem jestem.
Tak, ten, który się zbagował chyba. Dobra, jestem. Tup, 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 tup. Cześć. Eee,
E?
którym helikopterem jesteś? Tym?
Ja jestem w powietrzu, przyjaciel.
Widzisz mnie?
No.
Ja szukam tego banku.
Okej, złapałem kolesia, spoko.
Jestem przy garażu. Jeśli to ci coś pomoże. O, jest bank, widzę bank, dobra.
Dobra, pyk. Ja tu dwóch kolesi zamknąłem, żeby se nie myśleli.
Przyjaciel ląduje.
Dobra, idę.
Jestem tym czerwonym.
Może psitulasek tutaj szaleje, kurde.
Da, dawaj, wsiadaj.
Dobra, idę. Dobra, jestem. Możemy lecieć.
Uuu.
Proszę bardzo, pięknie.
Może eksplorujemy.
E, jak, co by nie powiedzieć, policjant i złodziej i przygoda pełna przygód. Przygoda pełna przygód, tak.
Dwóch wiernych przyjaciół, policjant i złodziej. To tak.
I podróż pełna przygód. O, bo podróż, a nie przygoda pełna przygód.
I podróż pełna przygód.
To jest w ogóle Grove Street.
Przygoda pełna przygód? O, dostałem cash.
Ja też.
To,
Ej, a pokazać ci... Po, e, czekaj, e, gdzie my jesteśmy?
e, w małym miasteczku.
E, prze, jakbyś przele... Nie, tak nie przelecisz, przyjaciel, raczej. Nieważne.
<laughs>
Totalnie o niczym nie mówiłem. E, bo tu jest tego, bo tu jest komisariat.
Okej, nas to nie interesuje.
E, jakbyś poleciał w lewo. O, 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 tak, o, o, nie, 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 tak, tak, no, nie, no, okej, dobra, i, i, i leć.
No lecimy, no. Lecimy.
I leć tak, bardzo, bardzo ładnie lecisz, wspaniale.
Wspaniale.
Wspaniale lecisz, o ile to było gdzieś tutaj, o ile dobrze pamiętam.
I jest tam jaskinia jakaś.
O Jezus, tu się wszystko porobiło. Tak, do tej... Nie, nie to, nie tu. Tu nie ma nic.
Aha.
Przyjaciel, musisz dalej lecieć torami. Musisz dalej, dalej torami albo drogą, z tego co pamiętam.
Torami. No to tu są tory.
O, tu jest, tu jest jedna kryjówka.
No tak, i tu byłem.
Tak, a, a jeszcze jest druga kryjówka, jak polecisz. E, nie, nieważne. E, no, tutaj na przykład masz posterunek, mogę cię do niego wprowadzić.
E, nie, dziękuję.
Nie chcesz? A, a ja nie będę cię zamykał. Aż tak szybko.
Nie, nie wiesz. Mówi, że musimy pozwiedzać tylko.
No ale, ale, ale przyjaciel. Możesz okraść bank. Ogólnie jest od piątej otwarty, więc powinien w tej chwili obecnej być otwarty.
Tak? A myślisz, że mnie nie zamknął?
Ja zamknę wszystkich, ale nie ciebie, więc wiesz, kradniesz sobie bank.
A, <laughs> okej. Okej, szanuję i się dzielimy zyskami po połowie.
Nie wiem, czy jest otwarty. O, chodź, chodź przyjaciel, szybko.
Dobra, jestem. Wskakuję.
Haha! Cwaniaczku!
<laughs> Ej, coś się nie otwiera.
<laughs> Nie wiem, czy tu możemy wskoczyć, czy nie.
Czy przepraszam, bo to jest napad.
Nie pamię... Ja nie pamiętam, jak to działa.
To jest napad.
E, psitulasek...
Przepraszam. Hmm, coś, coś.
Nie, nie za bardzo działa.
To coś. Hmm.
A jeszcze, jeszcze jest tylne wejście, z tego co pamiętam.
To ch chyba tylnym trzeba, nie?
Jeszcze jest tylne wyjście.
Pyr, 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 pyr,
Nie tu.
E...
Oni cię mogą zamknąć, więc uważaj.
O nie, zostawcie mnie. O nie! Nie, sparalizowanie! No nie, wzięli mnie, wzięli mnie.
Zostaj zamknięty.
I jeszcze strzela do mnie. Polska policja, nie? Najlepsza. O nie. Dobrze. E, mój przyjacielu...
<laughs> Ej, oni mają jakiś zmodyfikowany samochód, nie?
E,
Ten policyjny, który sobie pomalowali, wydali chyba jakiś hajs w grze. <laughs> Zabrałem im.
no. Pff.
<laughs>
E, mój przyjacielu, zostałem zamknięty e, znowu.
Przyjacielu.
Zno, znowu zostałem zamknięty. Nie podoba mi się to.
Wiem, że zostałeś zamknięty. Właśnie do ciebie jadę.
E, two, twoi koledzy... E, no.
No co?
Twoi koledzy z pracy są e, złymi ludźmi, bo jeszcze mi wpakowali pięć kulek w głowę.
Czemu? Ale tylko trochę.
To tylko tak, a co to jest pięć kulek?
Tylko, tylko trochę pięć kulek, a nie wszy... No, nieważne.
Nie no, umarłem po prostu, nie?
Nie no, ale tylko trochę umarłeś, spoko, to nie jest problem.
Tylko tak, tak delikatnie, nie? Halo, halo, proszę z tym, tym wibratorem sobie stąd iść.
E, teraz jest mniej więcej porówno. Mniej więcej.
Uuu.
O, tu jestem, gdzie chciałem być. A, to nieważne.
Halo, strzelają we mnie! No nie, to, to, to się nie dzieje.
No, a co myślałeś? Myślałeś, że co się stało? Co, już w więzieniu do ciebie strzelają?
No. To nie tak, że chciałem uciec.
A, no to widzę fajnie. To widzę, że fajnie, fajnie, ciekawie. Dobra, i to tędy było, tak, dobrze pamiętałem.
O. Dobrze, przyjaciel, ja, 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 ja już... Halo, wróć. O, dobra. Le, lecimy.
Dobra, jestem, jestem przed więzieniem.
Okej, ja wylatuję z y, tym.
A, nie tak.
Wyskakuję, przyjaciel.
Gdzie wyskakujesz?
Lecę. Lecę do ciebie.
Cze- Czego wyskakujesz?
No stój.
O, tu, tu jesteś, dobra, cześć.
Powiedzmy, że miałem...
No chodź, wsiadaj.
O, jest zamknięty.
Wsiadaj. Eee, teraz, szybko.
Dobra, jest. Dwóch, przy...
Że...
Dwóch policjantów, e, którzy mi pomagają. Najlepsza...
Super, psitulasek mi blokuje drogę tylko.
No właśnie on mnie uratował.
No ale, ale na razie tylko leć... On, dobra, niech sobie, niech sobie jego zrzuca.
Nie, niech się bawi.
Tak, niech się bawi, my mamy co, my mamy co robić.
Kurde, co za samochód. Mm.
Kurde, jaką ogarnąłem furkę, nie?
Kurde.
Bryczka taka prawdziwa.
To co, co chcemy robić?
Ja ci zaraz pokażę, tylko cię muszę zaprowadzić do innego miejsca jeszcze. I będziemy też powoli pewnie kończyć odcinek, ponieważ tryb nie jest jakoś super rozbudowany, da się pobawić, ale, ale lubicie tryby, tak, jak najbardziej.
Mm. Dokładnie. Ale lubicie takie tryby, zauważyłem, więc...
Dobra, tu masz wyskocznię ogólnie, przyjaciel.
Skocznie.
Chodź. A, mm.
Przyjaciel, coś się ten...
Po, poczekaj, się przewróciłem na twarz. O, to jest ogólnie...
Wiesz co, bo tutaj jest e, jakiś ziomuś, nie? To tak...
Tak, wiem, on, on zaraz będzie stąd chciał wyjechać. Gdzie on jest?
No był tu.
Um. Ja nie wiem, co on ze sobą zrobił. W każdym razie możesz wziąć sobie auto i tu chodź.
Nie wiem, no...
To jest exit. Ogólnie tu możesz sobie wziąć jako więzień się przebrać w cywilne te yy, ciuchy.
Chwila, o.
Masz auto za sto tysięcy do kupna. Masz yy, broń.
Ba- bardzo cywilne ciuchy widzę, takie moje normalne.
Tak.
Okej.
Z Zelda trochę.
To, to trochę Zelda.
No. Cofnij sobie i chodź. Musisz jeszcze trochę wrócić.
Mm.
Chwila, tak.
I tu masz piękną wyskocznię, przyjaciel. I jest dźwięk nawet fajny, takiego, taki wiesz, stłumiony.
Tylko to gdyby nie to, że się zablokowałem o ciebie. Uuu.
Pyk, pięknie.
A.
Tro, trochę na boczek poleciałeś, przyjaciel. I już ci pomagam, czekaj.
E, e,
Nie, nie pomogłem ci.
e, e.
Także no, zobaczyłeś obydwie kryjówki, zobaczyłeś bank, niestety go nie okradłeś, bo, bo brakło ci trochę, przyjaciela, a w tym momencie czas leżeć i zaczynamy historię od początku.
No nie, no, przyjaciel.
Dziękujemy serdecznie za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się ciepło, no i cześć!
Cześć.